Siemanko widzowie, dzisiaj otworzymy sobie osiem e, mini tinów z najnowszego dodatku Black and White. Jest to jeden z pierwszych produktów, które są dostępne z tego dodatku, ponieważ E T B mają dwutygodniowe opóźnienie i zobaczymy, jak ten e, dodatek dropi. Na początek otworzymy sobie e, tego tina z krokodilem i Excadrillem. E, żeby pokażę Wam, jak ono wygląda unboxing zafalepionego, a resztę um, otworzę sobie poza kadrem, że tak powiem, i żeby zaoszczędzić Wam czasu i żeby zaoszczędzić y, słuchania tej strzelającej folii. No i w, w tinie znajduje się karta, naklejka, no i dwa boostery, Black Bolt i White Flare. Ja, w tym, ja teraz sobie po, pootwieram te wszystkie y, tiny y, i wrócę do Was, kiedy y, będę miał to wszystko otwarte. No i w ten sposób mamy rozparcelowane wszystkie puszeczki. W każdej puszce są karty z dwoma Pokemonami. Wszystkie Pokemony są z piątej generacji. No i zabieramy się do szarpania. W związku z tym, że to jest podwójny set, to będę raz otwierał paczkę z Black Bolta, a raz z White Flare'a. O, Pokegear, fajny item do deka. O, Genesect X, spoko. Fajna karta na początek. O, zapomniałem, że energia tutaj, dobra. Teraz White Flare. O, nice. Energia holo, spoko. Lecimy dalej. Coś tam błysnęło.
No, te energie są też takie dosyć wyjątkowe. Pusto. O, fajnie. Trenerka z Black and White'a. Nice. Idziemy dalej. O, Victini. Spoko. Słyszałem, że ten mm, dodatek bardzo dobrze dropi. No jak na razie coś tam nie poleciało, ale... No. Drugi E X. E X.
O, Excadrill E X. Nice. W sumie nie wiem, czy ja dobrze robię. Trochę mieszam te karty. Ale później się to sortuję. Tutaj też nic. Pusto. Fajny mają ten efekt holo. Taki poziomy. O, Reshiram, nice. Mam już w sumie chyba Reshiram, to jest Journey Together. Ale jak na razie ten Secret, ta rarka z Hildą to jedyne, co poleciało.
W ogóle te karty na dzień dobry już mają jakieś whiteningi. To, że teraz jest większa ilość, to niekoniecznie idzie za tym jakość. Z reguły chyba tak nie jest, że jak jest dużo, to jest jakościowo dobrze. O! Bardzo ładna karta. Polecam. Piękny full arcik. Niech stoi przy... Jakoś słabo się rwą te boostery, takie zostają kawałki w rękach. Kolejna holo energia. Kozak energia. Przyda się do deku na pewno. O, następna energia holo. Nice. Pusto. No wydaje mi się, że przynajmniej dla mnie to ee, Destined Rivals miał lepszy pull rate. No, fajny Pansear. Z reversem na całą tą, nie wiem, czy to jest misprint, czy to jest normalne.
Zdarzają się te z Pokebolami, ale o, nice, drugi full arcik. Druddigon. Nice. Zostały dwa boostery. Tego Panseara to sobie muszę obczaić. Bo wydaje mi się, że on jest albo misprintem. Chyba tak, raczej misprint. Bo Reverse Holo chyba nie powinien mieć tego holo na arcie. Opa. Poszedł spoiler. No, drugi Pokegear. Pusto. No i ostatni boosterek teraz. O, następna energia holo. Nice. No nie, dobra, to jednak ten Pansear był spoko, bo na Frillishu też jest taki holo. Joltik. I koniec. Nawet z ostatniej paczki nic nie wypadło. No ale w sumie dwa full arty, jeden, yy, jeden, jedna rarka, cztery E X-y. W sumie jak na szesnaście paczek to nie ma co narzekać. Chociaż mogło być lepiej, bo na osiemnaście Destined Rivals w ostatnim openingu, no to przede wszystkim Sirka wypadła, nie? Na dzisiaj by to było wszystko. Dropy są jakie są. Mogło być lepiej, mogło być gorzej. Z tego co widziałem u innych ci na YouTubie, no to im e, dropiło nieźle. Mm, Myślę, że jeszcze coś z tego dodatku na pewno otworzę, no bo do, nas, do premiery Mega e, Evolutions zostało no w tym momencie dwa miesiące, bo dopiero była premiera mm, Black and White. E, mm, Tutaj z tyłu widać taki mały, taką małą zapowiedź tego, co będzie jeszcze na kanale na pewno otwierane. Myślę, że w najbliższej przyszłości. Jeżeli widzicie coś, co mógłbym poprawić, to dajcie znać. Wszelkie wskazówki będą mile widziane. I tak jak mówiłem, na dzisiaj to by było wszystko. Życzę wszystkim dobrych dropów. Cześć!